Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z serii Najlepsze gry przeglądarkowe. Dzisiaj zagramy sobie w zajebistą grę Territory War. I muzyka tu jest też zaczepista, ale... Ale boję się, że będą jakieś prawa autorskie, więc szybko przełączymy. To tak, jak go nazwiemy? Mariuszek przez J i G, dobra. Tutaj będzie Cage, to będę ja, taki Mariusz. Dobra, Mariusz jest Mariusz. A to będzie... Ojej, zawsze to robię, dobra. Fe... Fesotenix, ha! Dobra, a team to będzie... Pindolek. A! Dobra, koniec muzyki. Podoba mi się, ale jest masakrycznie głośno, jak się gra na słuchawkach. Jest, sorry. E, dobra. Okej, wszystko dobrze widać. Fajnie ta muzyka jest, znaczy utrzymana jest, mi się strasznie potrzeba, podoba, bo ja lubię tego typu muzykę, ostrzejszą, nie? I fajna jest ta muzyka po prostu. I dobrze mi się gra. Jezu, zabiję się sam. A nie, już myślałem. Fajnie tak ostro grają. Myślę, że nie będę mieć jakichś problemów z muzyką, bo to nie jest jakoś tak strasznie muzyka kogoś. A, dobra, poziom pierwszy to się sami pozabijają pierwszej. Dobra, idziemy na atak wszyscy. Teraz ja, Cage. Tak zarąbista jest ta muzyka, że ja nie mogę. Sama gitarka tak mi się podoba. A, dobra, dobra. To jest mój system, wrzucić ich do wody. Ogólnie, co mogę powiedzieć o gierce, że ona jest świetna. I również, yy, no to <laughs> może już strasznie długo w... No tak, no pogubiłem się, dobra. Chodziło mi o to, że po prostu strasznie długo w nią nie grałem. Bo ogólnie to jest gra dobra na multiplayer, taka prawda. Jak jest jakiś kurczy kolega u ciebie, czy ty jesteś u kolegi, macie kompa, no to to jest po prostu świetna gra. Nie można grać, jeżeli grasz tam też jest spoko, bo jest tutaj w cholerę dużo poziomów do przejścia. Więc nie ma co narzekać. Spróbujmy mu headshota zrobić. A nie udał się. Więc nie ma co narzekać i po prostu gra jest według mnie świetna, takie... No nie wiem, do czego to porównać, trochę takie Wormsy jakby, ale jednak, jednak nie to samo. E, rzucimy granata. A, jest, Bob poszedł do wody. trzy na jednego, Pindolek wygrywa. A, chce mi strzelić, dobra. Tego spróbujemy zabić jakoś tak fajnie. O ile do niego dojdę. Nie, nie dojdę do niego, szkoda. I tak spróbuję mu strzelić w łeb. A i tak go zabiję, tak czy siak. Jest, headshot, yeah! To jest świetna gra, świetna gra. Oczywiście link podam na dole. Wow, wow, wow. Dobra. Tak, w ten sam skład jedziemy. Pindolek versus C P U, czy jak to przeczytać? A! Słuchawkę sobie wyrwałem. Ogólnie zasuwam z tymi odcinkami strasznie, już po prostu nagrywam to na... Nie na siłę, tylko na... Mm, nie wiem, co chciałem powiedzieć. No po prostu nagrywam tego dużo, bo mam chęć do nagrywania i, i dobrze mi się gra, jestem akurat sam. Nikt mi tu nie przeszkadza w niczym, więc super.
Warunki idealne, dlatego nagrywam po prostu ile wlezie, bo jest fajnie. No i przy okazji będę mieć dużo materiału na jakieś czarne chwile, żeby nie robić żadnych przerw na kanale, tak jak miałem ostatnio. Niestety prawie dwa miesiące, za co was jeszcze raz przepraszam. No i mam nadzieję, że to się nie powtórzy. Ogólnie planuję ciągle, planuję ciągle ten, mm, nie przerywać serii z najlepszych gier przeglądarkowych. Ona raczej ciągle będzie i będę się starać co tydzień znajdować jakąś nową. Chociaż parę jeszcze mam za zanadrzu, tylko nie wszystkie da się nagrać. Bo niektóre są taki rozmiar, mają rozmiar, no <clears throat> taki obraz mają, że tego się nie da na przykład na YouTube'a wrzucić, albo wyjdzie tak beznadziejnie, że nikt... Jest! Dwa na raz! Bo graliśmy trzy na cztery, oczywiście. No, że nie, nie będzie to beznadziejnie widać po prostu. Ała, zabił. Znaczy zbił mnie. Teraz Mariuszek, jedziesz, Mariusz. Zniszcz ich tam. Strasznie mi się podoba ta gitara, po prostu jest. Ktoś z jej... Mm, z fajnymi poglądami muzycznymi robił to. Bo tak fajnie utrzymana. Dobra, Cage'u. Spróbujemy tam do niego doskoczyć. Aj, nie udało się, bo chciałem go kopnąć czy coś. Ej, nie! Da się cofnąć? O, jinx. Kurczę, szkoda, że nie headshot. Dobra, nie będę takich dźwięków wydawać, bo to się głupio kończy. Że mi się wydaje, że jest fajnie, a... A później jak siebie słyszę, to masakra. A, mogłem żej, to by spadł do wody. Joe. Kurczę, jak to Joe? Gdzie był Joe? Joe był w tym. Brat Jonas Brothers, o Boże. Straszne to było. Hej, Joe. Dobra, teraz tak kopniemy, że... Nie! Jak się trzymasz? Głupi. A, jeszcze do mnie strzela. Syty strzela nieładnie. Dobra, teraz ja... Widzę, że ostatecznie muszę się pozbyć Jonas Brothers na zawsze. Hej! Dobra, trzy na jednego. To banda łysego, Boże. Nie wiem, kto miał takie powiedzenie, ale to jest straszne, jak... <laughs> Trzy na jednego to banda łysego. Dobra, kopnę cię, bo na tym mam zabawę przynajmniej. Lecisz! A, wow, wow. Steve, Steve Jobs. Nie, nie bardzo. <laughs> Dobra, Mariuszek, wykończ Steve'a. Steve'a pracę. Nie, co? A, już. Dobra, może zabiję swojego. No, pewnie. Nie! W dodatku siebie Cage'a zabiłem. <laughs> Samobójstwo na wizji. Dobra. Teraz go dobijemy. Ten Festotenix, niedorobiony człowiek z beznadziejną nazwą. A, headshot. Zawsze na końcu headshot siada. Bez sensu. Ustawione.
Hmm. Down, down. Dobra. Mariuszek, Cage, Pindorek, nic nie zmienia. Odpadł tylko ten niedorobiony gościu. Mniejsza z tym. O, tu się zmienia muzyczka. Mapka zmienia, teraz gramy na jakimś cmentarzu czy gdzieś. Ogólnie jaram się, bo dzisiaj <clears throat> fajny dzień też był i dzisiaj planuję sobie pograć z kolegami, ojej, w W R K, w Warrocka, bo się zaczyna ten zimowy event, że są śnieżki i tak dalej. Wiem, obiecywałem już wam na początku, że będą odcinki z W R A, jak był ten halloweenowy event, a był tylko jeden beznadziejny, to przez mojego kompa. Ale teraz mam w planach e, sprawdzić właśnie, oj, sorry, sorry, nie, nienawidzę. E, właśnie sprawdzić, czy by teraz lepiej już nie chodzi to wszystko, na to liczę szczerze. Ale wpadłem, nie wiem, czy jest sens coś robić. Dobra, przynajmniej nic nikomu ze swojej drużyny nie zrobiłem. E, no i sprawdzić, czy wszystko już dzisiaj... Ojej, Mariuszku! Nie, jeden na dwóch, przegram to. Przegram to jak nic. Dobra, to będzie walka. Cage'uś versus dwóch debili. Może coś z tego będzie. W sumie chyba powinienem uciekać. Nie, jak celnie, ale frajer. Wiem, wiem co zrobię. Skoczę sobie tutaj, bo tu jest, jest zawsze większe bezpieczeństwo, że nie trafi. Nie! Przegram to, tak nie może być. Ja nie pozwalam, żeby przegrać. Zostaw mnie. A, mówiłem? To jest mniejsza szansa, że mnie trafi, ale ja też mam szansę trafić ich mniejszą, więc coś za coś. No pewnie, teraz to przerzuciłem. Ja nie mogę, przegram to. A to dopiero trzeci poziom chyba. Nie! Dobra, co robić? Co robić? Uciekamy. Schowam się tutaj. Nie da się, szkoda. Ale tu się schowam. I rzucę na chama granata. O, trafiłem, pewnie! Stamtąd to nie trafiam, a stąd to na luzie. Ej, może jeszcze wygram. Równa walka, chyba że teraz trafi. Nie! <laughs> Tak mało brakowało. Ty, że miał tylko dziesięć na sto. No ale porażka. Dobra, myślę, że będziemy kończyć. Bo, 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 bo już nagrywamy dość sporo, a nie chcę wam tu zanudzać. To ma być takie ogólne przedstawienie gierki. Chociaż nie powiem, że mnie wciąga ta gierka, bo ona jest naprawdę super. Dobra, zajmę się nimi osobiście. Ha! Mariuszek. A ty co? Zabijesz też swojego przy okazji. No dobra. To jest w sumie dobry system stać koło swojego, koło tego z, z przeciwnej drużyny. A ja, co ja robię? A dobra, to nic, bez sensu. Trochę zmarnowałem ruch, ale mniejsza z tym. Wiem jeszcze raz? Debil.
Dobra. Nie. Nie, nie miałeś spaść, ja nie mogę. Dobra, rzucimy tamtemu cymbałkowi. Nie trafiłem, super. Mogłem już się tym Jane'em, czy tą Jane'ą, nie, raczej tym zająć. Chociaż Jane, ta Jane, nie wiem, nieważne. Dobra, idziemy na atak. Jak na razie wygrywamy, chociaż nie jest to duża różnica. A, znowu to samo, nienawidzę. Dobra, rzucimy na chama, zwykle to mi wychodzi. No, no, zawsze coś. <laughs> Dobra, Mariusz. Wiesz co robić. Hej, lecisz. Nie wiem, co zabiera więcej życia, czy strzelenie, czy kopnięcie, ale chyba podobnie. A, nie trafił. Dobra. Co teraz robić? Myślę, że czas dobić Jane'a. Tego cwela Jane'a. Ha, hu, hu. Dobra. Mariuszek versus John. Mariuszek and John. Dawaj, Mariuszek. Strzelimy w niego. Dobra, wygraliśmy to już na pewno. Nie wiem, jak mogłem przegrać przed chwilą. Przecież... Co? To jednak się tak da? Headshoty? Ja, to nie, tak być nie może. Jak to ja często mówię. Ej, super, zawiesiłem się. Tak być nie będzie. Tak często mówię. O, dobry rzut. Nie, nie taki dobry. Nie! Nie, nie przegram. Na pewno nie przegram. Spokojnie. Wow, dobra. Chyba się muszę własnoręcznie tym zająć. No jakby tak mówi jaja. <laughs> Nie, to nie działa. Jakiś nutshot czy coś. Jak to w Combat Armsie chyba takie były. Swoją drogą Combat Arms też fajna gierka. Planuję sobie w nią pograć za niedługo. Chodź, zabijemy się razem. Ale ty bardziej. Jest, wygrałem! To był dobry ruch. Dziękuję bardzo. Dobra. Lolo, głośno. Dobra. To powiem wam tyle, że poziomów jest chyba dziesięć, jak nie więcej. Nie wiem, czy tam się nie odblokowuje coś jeszcze. Ja wam polecam grę. Można sobie też e, robić jakieś wyzwania tutaj i tego typu. Gra jest bardzo fajna, można na multiplayer grać. E, właśnie, takie są. Ja wam bardzo polecam tą gierkę i... No i chyba tyle. Dziękuję, że oglądaliście. Jeszcze raz wam polecę. Link e, do tej gierki jest na dole w opisie. Dziękuję, że oglądaliście. No i cześć!